To jest jeden z moich takich eksperymentów, które postanowiłem przeprowadzić w swoim, w swoim życiu. Przede wszystkim w myśl tego, że ja lubię zmiany i nawet jeżeli wszystko jest u mnie sprawne i działa i zauważam, że mam pewną biegłość w swoim życiu w różnych rzeczach, które robię, to lubię wprowadzać zmiany w myśl tego, że jak może być jeszcze lepiej, jak może być jeszcze ciekawiej, jak może być jeszcze bardziej interesująco. Stąd pomysł na tego live'a, który jest też taką wisienką na torcie związaną z moim wyzwaniem, które miałem, które zrobiłem sobie na YouTubie w postaci wyzwania trzydziestodniowego. Przez trzydzieści dni wrzucałem live'y z różnych miejsc, w których byłem w ciągu ostatnich, w ciągu ostatniego miesiąca. A ponieważ był to koniec okresu wakacyjnego, no to miałem też wiele okazji, żeby się pojawić w wakacyjnych miejscach, które odwiedzałem, ale też starałem się wymyślać różne miejsca, tak żeby było to też ciekawie pod względem tła i też ciekawie pod względem tego, co miałem wam do przekazania, chociaż jedno główne założenie było takie, że startuję do was bez, bez tematu, bez planu, bez wcześniejszego przygotowywania się i nastawiania na konkretną treść. Po prostu pomyślałem sobie, że wskakuję z jakąś myślą, która, którą mam w głowie i rozpoczynam, rozpoczynam transmisję. Cel ciekawy, trzydzieści dni gadania bez przygotowania, ale dlaczego? Bo można było się zastanowić, czego, skąd w ogóle przyszło mi do głowy, żeby coś takiego wprowadzić w swoim, w swoim podcaście. A ponieważ, a właśnie, podcaście. To jest podcast Czas na życie marzeń i w ramach tego podcastu co tydzień publikuję, publikuję stałe, regularne odcinki. Jest to temat przygotowany, zaplanowany, opracowany, często też oskryptowany i on się pojawiał raz, raz w tygodniu. Raz w tygodniu, w środę czy w czwartek. Bywało częściej, regularnie, konkretnie, konkretnie w danym dniu. Natomiast plan był taki, że wprowadzam jakieś udoskonalenie do podcastu i dodaję nową formę treści, którą będzie live. I live miał być, tak jak powiedziałem, bez przygotowania, miał być po prostu spontaniczny.
ponieważ chciałem rozszerzyć troszkę format i to, w jaki sposób się Wam pokazuje, też pokazać trochę takiej no, prawdy o moim życiu, o mojej codzienności, bo tyle, ile kojarzycie moje, <laughs> moje studio, które, które mam właśnie teraz za sobą, to być może nie kojarzycie, nie znacie tego, co robię na co dzień, więc pojawiały się różne, pojawiałem się w różnych sytuacjach, najczęściej na wakacjach, pojawiałem się gdzieś tam na tarasie u siebie w domu, pojawiałem się na padoku z końmi, z moimi końmi i też w, w paru innych miejscach wakacyjnych, na przykład wpadłem na pomysł, że wezmę telefon, wpakuję się na supa i popłynę tam parędziesiąt metrów od brzegu i brzegu morskiego i, i popływam na supie z wami i połączę się z wami na live'ie. I to w sumie im bardziej dziwne i im ciekawsze miejsce, w którym się znajdowałem, tym większą oczywiście miało oglądalność i wasze interakcje, ponieważ te live'y były na YouTubie. Myślę, że całkiem sporo osób przeszło przez te wszystkie moje live'y. Też zauważyłem, że kilka osób sta-, na stało, na stałe mnie oglądały. No i to było bardzo ciekawe doświadczenie. Ale zanim przejdę dalej, chciałem was wszystkich powitać. Witajcie, witam wszystkich, wszystkie osoby, które są zgromadzone na tym live'ie. Na pierwszym live'ie, może nie pierwszym, ale pierwszym od kilkudziesięciu odcinków podcastu live'ie na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie. Witam także stałych czytelników, nie czytelników, witam także stałych słuchaczy i widzów mojego podcastu, który, który ukazuje się w różnych miejscach. Jest na YouTubie, jest na Spotify'u i Apple Podcasty. Więc jeżeli teraz ty mnie słuchasz, to prawdopodobnie słuchasz mnie też z odsłuchu w postaci podcastowego nagrania. Tematem dzisiejszego odcinka, który jest w wersji live, jest podążanie za energią i co się zmienia, gdy plan staje się tylko wskazówką, a nie pewnym schematem do wypełnienia. Wiesz, tak nie jest taką wypełnianką, tylko jest wskazówką na twojej drodze.
Zanim przejdziemy dalej, chciałem zadać Ci pytanie, czy Ty też masz może tak, że coś Ci czasem mówi, zrób to inaczej? Bo tak jak wspominałem we wstępie, którego być może nie, nie słyszałeś, bo zobaczymy, jak pokaże się ten live w postaci nagrania. Natomiast ja mówiłem, że ja mam czasem w życiu tak, że podążam jakąś pewną ścieżką, którą sobie obrałem, uczę się jej robić to w miarę sprawnie i potem zauważam, może nie, że, bo można byłoby powiedzieć, że statystycznie człowiek się po pewnym czasie nudzi, przywyka. Ja się nie nudzę, nie przywykam, tylko z tego miejsca, kiedy już wiem, że jest dobrze, staram się jeszcze to w jakiś stopniu ulepszyć w myśl takiego powiedzenia, jak może być jeszcze lepiej, jak może być jeszcze atrakcyjniej, jak może być jeszcze fajniej. Stąd wiele różnych tam wodotrysków takich wizualnych u mnie zawsze w podcaście, stąd jakaś muzyka w tle, no eksperymenty z treścią, eksperymenty z tym, jak to się pokazuje i staram się to ulepszać. I miałem wrażenie, że docieram do pewnego sufitu, takiego, że jakoś nie mogę przebić się dalej z tym, co, co przekazuję. I pomyślałem sobie, że jakby to było, gdybym zmienił tą formę, w jakiej wam się pokazuje. Jak wam wyskakuje, że, <laughs> że nie raz w tygodniu, nie raz w tygodniu, tylko po prostu częściej, ale też nie tyle, jeżeli chodzi o częstotliwość pokazywania się mojego podcastu, ale też um, to, w jaki sposób do was mówię. Brakowało mi jednak takiego, um, takiej formy mówienia do was naturalnej, niekoniecznie wynikającej z pewnego programu, który sobie założyłem, jakiegoś skryptu, który sobie napisałem, bo kiedy zaczynałem ten podcast, uważałem, że to będzie, że to będzie tak, jak ma być, jeżeli ja sobie wypiszę wszystko, co chcę powiedzieć, żebym przypadkiem czegoś nie pominął, żeby było kompletnie, żeby była jakaś, zawsze był wstęp, rozwinięcie, zakończenie, jakaś puenta, jakaś, jakaś motywac- <laughs> motywacyjna pieśń na sam koniec. I to wszystko było fajne, to wszystko grało. Dostałem od was bardzo dużo fajnych komentarzy, feedbacku, maili.
Jak na rok działalności, działania tego podcastu uważam, że było to całkiem, był to fajny feedback od Was, ale sobie myślę, kurczę, ile jest w tym takiej prawdy, tak autentyczności, pozbawionej mojej e, nadmiernej kontroli. I tak e, czułem, że coś wewnątrz e, chce, żeby, wiesz, to jest tak, jakbym zdejmował taki skafander astronauty, rozpinał go z góry na dół i wychodził ze mnie, wychodził z tego, z, z tego skafandra e, prawdziwy, prawdziwy ja. A tak w ogóle to nazywam się Piotr Cygan, nie wiem, czy wiesz e, i słuchasz teraz, oglądasz podcastu Czas na życie marzeń w wersji e, YouTube. W wersji YouTube, Facebook i Instagram, ale w wersji live. I to jest taki podcast, wymyśliłem sobie jako taką przestrzeń. Przestrzeń, w której jest dużo inspiracji do tego, żeby podejmować rzeczywiste działanie na rzecz tego, w jaki sposób chcielibyśmy, żeby nasze życie wyglądało. Ja do tego dołożyłem jedną taką fajną cegiełkę, że starając się opowiedzieć wam, czym jest dla mnie życie marzeń, mówiłem, że to jest dla mnie przede wszystkim życie świadome. Świadome tego, co pojawia się w naszej głowie, co myślimy, co czujemy, ale też przede wszystkim tego, jak odbieramy naszą rzeczywistość i jak z nią wchodzimy w interakcję, czyli chodzi też o nasze zachowania na zewnątrz. Nie chodzi tutaj o kontrolę, tylko o świadomość tego, o bycie świadomym tego, co, co mówimy, co myślimy, co czujemy. I w myśl za tym też dołączyłem do tego, że życie marzeń jest dla mnie życiem celowym i znaczącym, a przez celowe miałem na myśli to, że jak to by powiedzieć, nie chodzi o sam cel, ani o priorytet, bo dzisiaj w zasadzie odchodzi się od takiego mówienia o celach, żeby, żeby mieć cele, to miej ten priorytet swój, ale ja bym też poszedł z tym dalej. Chodzi mi raczej o to, żeby mieć swój powód, powód życiowy. Dlaczego tutaj jestem i co chcę wnosić do swojego życia, w jaki sposób chcę się wam pokazywać. Nie tyle chodzi o mnie, co też i o ciebie, jak w jaki sposób ty chcesz się pokazywać na tym świecie. I tutaj wchodzi temat pewnej, pewnej misji, pewnego powołania, albo tego, co po prostu chcesz robić w swoim, w swoim życiu. Znaczące, mówię, świadomo celowe i znaczące to jest takie, poprzez to, co robisz w swoim życiu, Wnosisz wkład do życia innych ludzi. Hmm. Jesteśmy ludźmi. Ludzie żyją ze sobą na tej planecie i mam głębokie przekonanie, jestem głęboko przekonany do tego, że to jest część naszego, naszej roboty tutaj na tej, na tej ziemi, żeby wnosić też wartość do innych, do życia innych ludzi. Jesteśmy w stanie wytworzyć znacznie więcej niż, niż jako jednostki, dlatego mówię, że to nawet samo przez się dzieje. Przecież świadcząc różne usługi sobie nawzajem, robimy coś dla siebie. Natomiast można w tym znaleźć jakieś głębsze znaczenie i głębsze przesłanie. No i to tyle wstępu, bo być może um, ktoś w tym momencie słucha mnie po raz pierwszy i zastanawia się, co to za typ e, mówi w koszuli z jakimś światełkiem w tle, z mikrofonem przy ustach. A więc e, tyle wprowadzenia. Jeżeli chcecie, to zapraszam Was do oglądania moich odcinków podcastu archiwalnych już dzisiaj, czyli osiemdziesięciu dziewięciu poprzednich, które wyprodukowałem. <laughs> To wracając do tej głównej treści, podążania za energią i co się zmienia, gdy plan staje się tylko wskazówką. Przypomnę, że mówiłem o tym w kontekście tego live'a, który mamy teraz. To nie jest regularny live jak do tej pory. Do tej pory nagrywałem odcinki podcastu wcześniej, potem robiłem montaż i wysyłałem to i publikowałem to zgodnie z zaplanowanym, zaplanowanym czasem. I to była rzeczywistość tego mojego podcastu. Natomiast ja pomyślałem sobie, że to już to nie jest już to do końca, co chciałbym, żeby ten podcast sobą reprezentował. W jakiś sposób, w pewnym sensie zaczęło mi się coś zmieniać w koncepcji tego od pewnego czasu. Ja w zasadzie to nagrywając już od wielu odcinków ten podcast, już przy każdej publikacji, przynajmniej od tych dziesięć, dziesięć odcinków wstecz, myślałem sobie, kurczę, czy to jest, czy to jest wszystko to, co chcę robić w ramach tego podcastu? Czy może ten podcast chciałby pokazać się w jakiś inny sposób albo od jakiejś innej strony? Właśnie pomysł na to, żeby, żeby dużo zmienić w tym podcaście. I pomyślałem sobie, że będę go robił w postaci live, ale żeby nie rzucać się tak od razu na głęboką wodę, wymyśliłem sobie wyzwanie trzydziestodniowe, o, o którym, o którym wspominałem wcześniej.
I tak to się zaczęło. Ten live numer, numer dziewięćdziesiąt, który właśnie teraz oglądasz, jest jakby podsumowaniem tej, tej drogi live'owej. I idąc dalej, nie wiem, czy to <laughs> tak naprawdę będzie kontynuacja tego, tej, tej, tej formy, którą stworzyłem, czyli tego podcastu Czas na życie marzeń. Zobaczymy. Daję sobie na to przestrzeń, daję sobie na to przyzwolenie, żeby eksperymentować i, i właśnie to, co, o czym dzisiaj rozmawiamy, czyli o tym, żeby podążać za energią, bo mm, ja to, co musisz wiedzieć, to to, że nie do końca to robiłem wcześniej. To jest dla mnie coś, coś zupełnie, zupełnie nowego, jeżeli chodzi o, o, ten, <laughs> o to podejście, ponieważ ja do tej pory miałem wiele wspólnego z tym, jeżeli chodzi o podejście teoretyczne. Podążaj za energią, podążaj, podążaj za energią, bo raczej było dla mnie takim hasłem, które wibrowało w mojej głowie i to było na zasadzie staram się to robić, natomiast no, nie podejmowałem w tym działania. Natomiast odkryłem, że to podążanie na, na, za energią jest dużo bardziej twórcze niż, niż może to wynikać z produkowania takiego podcastu, który, w którym wiesz, robię sobie konspekt, potem tworzę do niego treść i na podstawie tej treści gadam do ciebie i w zasadzie odtwarzam tylko to, co nie jest teraz, tylko to, co wymyśliłem trochę wcześniej, nie dając sobie przestrzeni na to, żeby, żeby uzupełnić to żywym, żywym, autentycznym słowem, tak jak w tym momencie. Nie jest to łatwe, słuchajcie, gadanie takie w live'ie. Ja też w zasadzie teraz nie mam prawie w ogóle żadnego planu. Mam kilka punktów, które sobie wypisałem, które chciałem uwzględnić w naszej, w naszej rozmowie i nawet przewidziałem to, że będziemy rozmawiać, więc jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie te pytania. Ja bardzo chętnie na nie odpowiem, ale przyjdzie na to czas, myślę, że pod koniec, kiedy skończę już mówić na temat, <laughs> na temat, który przygotowałem. Natomiast um, to, co ja chciałem Ci dzisiaj przede wszystkim powiedzieć, to to, że um, przede wszystkim pokazać, pokazać dwie rzeczy. Jak mamy plan, i podążanie za energią. Nie? Kiedy mamy plan i jakby wszyscy jesteśmy nauczeni tworzenia pewnego rodzaju planu, jeżeli nawet jeżeli nie jest to tworzenie planu takiego na kartce, no to przynajmniej planujemy sobie coś w głowie i staramy się go trzymać. Tylko kiedy staramy się go trzymać, to, to nie pozwalamy sobie wyjść poza, poza pewne ramki. Kiedy nie pozwalamy sobie wyjść poza pewne ramki, no to jakby kontrolujemy to, co, to, co jest w tym obszarze, ale kiedy nie wychodzimy poza tą ramkę, to nie pozwalamy sobie na to, co w danym momencie może przyjść nam do głowy. Bo gdybyśmy dodali coś do tego, co było elementem tego planu, to ten plan cały by się rozsypał. Natomiast kiedy plan, tytułowy plan staje się jedynie wskazówką, kiedy my mamy pewien obraz założony tego, co my chcemy zrobić, zwyczajnie podążamy za energią, to zaczyna się tworzyć coś zupełnie innego. Tworzy się coś, co według planu nie mogłoby się nigdy ujawnić, nie mogłoby się pokazać, bo nie jesteś w stanie zaplanować tego, co przyjdzie po prostu w pewnym momencie, kiedy podążasz za energią. I ja właśnie postanowiłem to przetestować podczas mojego wyzwania trzydziestodniowego. W ogóle zachęcam cię do oglądania tych odcinków live'owych. I to, co ja zaobserwowałem podczas tych odcinków, to to, że im dłużej trwały te live'y, im dłużej je prowadziłem, tym byłem bardziej rozkręcony. Im bardziej rozkręcony, tym więcej mi przychodziło pomysłów, w jaką i w jaką stronę mogło, mogło to iść i tym bardziej się też czułem swobodnie. Więc jakby to było, gdyby plan był nie pewną, pewnym scenariuszem postępowania, obojętnie czy dotyczy to spraw zawodowych, życiowych, rodzinnych, takich twórczych jak w tym momencie, to jakby to było, gdyby plan był tylko wskazówką, był pewnym zarysem, że chcę pójść, przejść mniej więcej do punktu A, z punktu A do punktu B, ale okej, jeżeli pójdę też do, do C. Ja sobie, słuchajcie, no, <laughs> jakiś czas temu, a, właści-, a zwłaszcza teraz, dałem takie mega pełne przyzwolenie na to, żeby, żeby nawet pojawiło się to wyjście do C, niekoniecznie do B. I powiem wam tak, że dla mnie to jest mega niekomfortowe. Natomiast to, co, to, co daje mi to, że jest, oprócz tego, że to jest niekomfortowe, Daje mi to dużo więcej takiej wewnętrznej lekkości. Jest to coś, co mogę opisać nawet jako coś, co, na co reaguję z entuzjazmem albo pewnego rodzaju ekscytacją, czy, czy cieka- nawet pojawia się tutaj ciekawość przed tym, kiedy wchodzę na live'a. I nawet kiedy w tym momencie rozmawiamy, nawet jeżeli niekoniecznie wiem, co chcę za chwilę powiedzieć, to podążanie za tą ciekawością daje mi niesamowitą lekkość i jednocześnie nastawia mnie entuzjastycznie do tego, żeby podążać, podążać dalej. No i pytanie, co się otwiera, kiedy podążam za tym, co mnie ożywia. I to jest to, co być może jeszcze nie jestem w stanie tego opisać, ale myślę, że to jest kwintesencja pewnego rodzaju witalności, takiego podejścia do życia z ciekawością. Też w jednym z odcinków o tym wspominałem. Jeżeli oglądasz teraz ten odcinek podcastu po live'ie, to pewnie tutaj w tym miejscu znajdzie się link do jednego z odcinków, o którym wspominałem o ciekawości, że kiedy tracimy w życiu ciekawość, to zaczynamy się starzeć. Wiele, wiele razy usłyszałem o sobie takie, takie powiedzenie, że, że nie wyglądam na czterdzieści trzy lata. Może i tak. Może to wynika z tego, że podążam w swoim życiu za ciekawością. Staram się zawsze być zaciekawiony różnymi rzeczami i może to jest też właśnie, wynika to z tego, że ja kiedy zaczynam, zacząłem ten podcast, byłem mega ciekawy, jak on jeszcze mógłby dalej się rozwinąć, bo można sobie mm, żyć w takim kołowrotku, takim zamkniętym kółku, że wiesz, kręci się, a ty po prostu masz tę, tą swoją strefę komfortu, bo wszystko wiesz, jak, jak, jak robić. Ja, ja sobie w pewnym momencie uświadomiłem, że, że no, siadam do pisania podcastu, siadam do pisania podcastu, potem odpalam kamerę i zaczynam tworzyć podcast. Potem jak go nagram, uf, nagrałem ten podcast, teraz go trzeba zmontować. Uf, zmontowałem ten podcast, teraz trzeba go wrzucić i opublikować, uf, zaplanowany. I tak sobie pomyślałem, że to, to nie do końca jest wszystko to, co mogę zrobić, więc mówię, jak może być jeszcze ciekawiej, jak może być bardziej interesująco, czego nie mógłbym nagrywać takich podcastów w postaci mm, No bo to jest też tak. Być może wrócę za jakiś czas do prowadzenia takich nagrywanych podcastów. Niekoniecznie w, wrócę oznacza, że przestanę nagrywać live'y, ale może będą pojawiały się też takie odcinki nagrywane właśnie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś, żeby mieszać różnego rodzaju formy i treści. A zwłaszcza, że nagrywam przecież podcasty, które są wywiadami. Tutaj z miejsca mogę zaprosić do wywiadów, wywiadów czy serii odcinków rozmowy o świadomości, które prowadzę z Mają Ławicką. One też pojawiają się w ramach tego podcastu. Jest, są formą nagrywania, są formą też w pewnym sensie live'a, bo przecież nagrywamy, nagrywamy rozmowę w postaci, nagrywamy live, nie ma tutaj żadnych cięć podczas, podczas rozmowy. No ale to w sumie, to w sumie zawsze jest jakaś taka forma też taki tego, że to jest w pewnym momencie gdzieś tam ucięte, docięte, przycięte i wrzucone. A live nie pozwala dawać takiej przestrzeni na to, żeby, żeby coś na bieżąco ciąć. Przynajmniej, przynajmniej nie na tym etapie, bo nie ma tutaj reżyser, reżyserki i reżysera, który by coś na bieżąco wycinał. Natomiast jeżeli teraz mnie słuchasz w Spotify'u albo, albo na Apple Podcasty, to prawdopodobnie jest to wersja już trochę przycięta, żeby nie było tego wstępu, który nie do końca jest jakąś esencją tego odcinka. No i tak, w zasadzie to dotarliśmy do takiego, do takiego, do takiej kluczowej treści, o której chciałem dzisiaj mówić. Przekazałem Ci, co stoi za tym, za tym live'em. Dlaczego w ogóle ta dziewięćdziesiątka się pojawiła w postaci live'a. dziewięćdziesiąt jeden, czyli kolejny odcinek będzie na pewno w postaci wywiadu z Mają, bo już mamy nagrany odcinek, on będzie opublikowany w przyszłą środę. Natomiast jest duże prawdopodobieństwo, że dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty drugi odcinek podcastu będzie też nagrywany live. I zobaczymy, przetestujemy kilka, kilka takich odcinków, jak to będzie się pojawiało. Druga rzecz to taka, że wracam do moich codziennych live'ów. To będzie totalne szaleństwo.
pod względem organizacyjnym dla mnie, ponieważ w piątek wyjeżdżam i to też będą live'y z bardzo interesującego miejsca, ale to już w charakterze niespodzianki. No i tak, może być to bardzo ciekawa wspólna przygoda po raz kolejny. Zobaczymy też, o której godzinie uda mi się robić, ale wydaje mi się, że będą trochę nieregularne. Dobra, zobaczmy, czy coś tutaj w komentarzach jest. Nie widzę komentarzy. Mhm, no i dobrze. Okej. To dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy udział w moim, moim live'ie. Zapraszam do kolejnego odcinka w najbliższą środę. Tak jak mówiłem, będzie to wywiad z Mają Łowicką, rozmowa o świadomości. Kolejny odcinek numer dwa. Daj znać koniecznie, jak Ci się podobało, jak odbierasz tego typu live'y. No i zapraszam Cię do subskrypcji, subskrypcji mojego kanału na YouTubie, subskrypcji na Facebooku i gorąco pozdrawiam. Hej!